Finał Grand Prix Polski Par zamyka w zasadzie rok brydżowy, kalendarzowy. Cieszę się, że mamy dzisiaj już rozstrzygnięcia najlepszego maksowca naszego, naszego związku. Zanim przejdziemy do, do rozdania nagród, chciałbym kilka zdań powiedzieć o tym roku, który minął. Był to dla nas bardzo udany rok. Rok, który zdobyliśmy jako federacja, jako związek mnóstwo medali na wszystkich imprezach. Co bardzo cieszy, te medale zdobywaliśmy we wszystkich możliwych konkurencjach, a więc zdobywali je zawodnicy Open, nasi juniorzy, seniorzy, a nasze panie osiągnęły historyczny sukces i po raz pierwszy awansowały do Mistrzostw Świata w Ennis Cup.
Proszę Państwa, no i czas na wręczenie laureatom pierwszej trójce nagród. Trzecie miejsce <clears throat> zawodnik drużyny e, Siwik z Mrągowa Jerzy Skrzypczak. Gratulujemy.
Tego nie można niestety w ten sposób zrealizować, ale na pewno zamieni się na gotówkę.
Ale przelew będzie.
Gratuluję.
Gratuluję. Tutaj stań pani do środka.
Proszę Państwa,
Minuta dla prasy.
miejsce drugie <clears throat> od wczoraj już prowadząca para Piotr Gawryś. Gratulacje. Gratulacje.
Gratuluję.
Gratuluję.
Proszę.
Do zdjęcia.
Proszę Państwa, i zwycięzcą jedenastej edycji Budimex Grand Prix Polski Par został, tak jak zresztą jego partner, mistrz olimpijski z osiemdziesiątego czwartego roku, nie zasłaniaj.
Wszyscy razem
Eee, Piotr Duszyński!
Proszę bardzo. Brawo Piotr, brawo Piotr, brawo Piotr.
Będziesz w stanie utrzymać?
No, proszę.
Jeszcze żeby cię było widać.
O, żeby cię było widać, no.
Paru?
Nie ma tak lekko, to trzeba dwa wziąć.
Brawo.
Nie, drugi tak będzie.
Poczekaj, nie, bo ten drugi.
Trzymaj.
Dobra. Tak jest.
Drugi to do domu.
Drugi na własność, a ten przechodzi. <laughs>
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra.
Teraz poproszę wszystkich medalistów jeszcze do jednego, do wspólnego zdjęcia.
Cały zestaw żeby ma.
Srebry z lewej.
Raz, dwa, trzy.
Bardzo proszę, bardzo prosimy, panie prezesie też.
O, dobra, super.
No właśnie. Tak, super, jeszcze, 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 bo tam nie wiadomo, czy to wyjdzie, czy nie. Jak z pasami.